A my póki mamy to co do garka włożyć, gdzie spać. Mamy internet, Netflixa, HBO Max. Więc nie musimy się niczym przejmować, nie musimy się niczym martwić. Program, program, program. To gra, program, to gra. To gra, program, to gra. Martwimy się dopiero wtedy, kiedy nam brakuje tego, kiedy budzimy się w nowej rzeczywistości, rozpadającej się rzeczywistości i wówczas najczęściej ludzie wychodzą na ulicę i wybierają kolejnych populistów, kolejnych jeszcze gorszych dyktatorów, ponieważ w pewnym sensie cały czas uciekamy od odpowiedzialności za to, za fakt, że to jest czynny, a nie bierny współudział. Przyzwolenie, kupowanie tych wszystkich kłamstw, tych gadek, bo to zawsze widać przed wyborami i po. Widać po prostu z tych słodkie, miodowe usta, pełne sloganu, a później widać tyłek po prostu wypięty. Znowu leci, ale duży. Pokażę wam. Wlatuje w czarną chmurę. My w pewnym sensie cały czas gramy w tą samą grę, która jest ustawiona. To jest trochę jak kasyno. Wiadomo, że nie da się ograć kasyna, ale jednak jednocześnie ta nasza naiwność podpowiada nam, że tym razem, nie wiadomo czemu, ale się może uda. No nie uda się po prostu. Nie uda się. No. Trzeba wyjść po prostu z kasyna i przestać grać. No. Przestać karmić the beast. Po prostu. A to, wydaje mi się, dzieje się wówczas, gdy po prostu zaczynamy ściągać swoją uwagę, swoją energię z zasilania tych egregorów. Zarówno medialnych, ideologicznych, politycznych, tak? Ponieważ tak naprawdę to jest to źródło sygnału, może stworzyć po prostu każdą rzecz, którą sobie jakiś tam pacjent <clears throat> głęboko zaburzony, patostreamer rzeczywistości po prostu wymarzy. I wystarczy to po prostu wgrać, wrzucić w kabel Babel, przesłać do odbiorców, konsumentów i zainfekować ich po prostu. I później rzeczy toczą się same, tak?
To jest taka strategia terrorystów, że tak powiem, tak? Czyli po prostu trzeba odpowiednio umieć pokierować uwagą, przyciągnąć ją i wywołać emocje. I dzieje się samo, tak? I mamy cokolwiek chcemy, rewolucję, wojnę. Mamy jeszcze tych ubranych w mundury, wbitych w rozkazy, którzy pójdą mordować, zabijać, cierpieć za medale, za kawałki jakiejś blachy, za slogany, hasła, za urojoną sławę i chwałę. I tak to jest na każdej wojnie. No. Później stawia się te pomniki, się pali te znicze, się oddaje hołd, cześć, cześć i czołem. Tego wręcz nie uznaję organicznie po prostu. Mam biologicznie tak strukturę zrobioną, że po prostu to jest poza moim systemem. Nigdy w to nie mogłem uwierzyć. To było zbyt grubymi nićmi szyte po prostu. Jedyna opcja, jaka w takiej sytuacji pozostaje, to po prostu anarchizm, tak? Tylko nie taki głupi, rewolucyjno plujący jadem i oparty na hejcie, tylko oparty na dojrzałości świadomości, tak? Na tej prawdzie fundamentalnej, o której zapomnieliśmy, że nikt, ale to naprawdę nikt nie ma prawa przemocą zmuszać nas do czegokolwiek. Czy to jest państwo, czy jakiś oprych. I wówczas mamy prawo się bronić, ponieważ jest to nasze wrodzone prawo. To nie jest wymyślone prawo przez politykę, polityków, przez te wszystkie struktury, które chcą tej unifikacji i które później jakby ssą tą energię, ssią tą energię, żeby podtrzymywać swoje istnienie. No to wszystko abstrakcje tak naprawdę. Więc polecam książkę Harariego, który teraz <clears throat> u rzeczników Czerwonej Pigułki jest hejtowany za to, że służy Devos, Klausowi i tam innym tym ziomkom, którzy mają jakieś takie swoje urojone plany. To trochę jak taki film z tych pierwszych przebudzających. W zasadzie od tego też zaczęła się moja historia z tym związana, czyli Zeitgeist. I tam też jest taki finalnie taka utopia technologiczna, która ma być lekiem na całe zło. Jakoś mi się nie chce wierzyć w ogóle w to. Myślę, że technologia jest jak najbardziej pomocna i przydatna, ale no nie w takiej sytuacji, że ma stworzyć jakiś pseudoraj, tak? Bo to widać po prostu, na ile ta technologia jest wiarygodna w momencie, kiedy po prostu kończy się tak zwane zasilanie, ile jest warta. Więc wszystko ma swoje limitation. Trzeba pamiętać o dziadku Saturnie, który pożera swoje dzieci, wnuki i trzeba uszanować po prostu limits, tak? Bo out of limits mamy już za sobą. Witam, kochani, najczulej jak potrafię i przypominam Wam, że jest opcja newslettera, na który można się wpisać pod każdym postem. Wystarczy tam kliknąć. Tutaj na dole jest strona internetowa, gdzie ten newsletter jest. Wpisujemy tam maila i co jakiś czas będę przysyłał coś wartościowego, coś myślę, co będzie rozwijać naszą świadomość, będzie poszerzać nam kwadrat w głowie, więc zapraszam, kochani, serdecznie i trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam jak najgoręcej. Strzałeczka. Sztuczne fale w oceanie, nadawanie. Sztuczne fale w oceanie, nadawanie.